Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, w tym trudnym dla naszego miasta również okresie potrzebujemy my, medycy, Waszego wsparcia. Bardzo prosimy firmy, instytucje, organizacje pozarządowe, a nawet mieszkańców, osoby prywatne o pomoc w wsparciu nas w postaci przekazywania sprzętu, sprzętu medycznego, sprzętu niezbędnego, abyśmy mogli bezpiecznie jeździć do pacjentów. Drodzy Państwo, codziennie te karetki nasze częstochowskie wyjeżdżają do kilkudziesięciu podejrzeń zakażeń koronawirusem. Każdy z nas, medyk, musi być w takim przypadku odpowiednio ubrany, odpowiednio zabezpieczony, co da nam w pełni bezpieczeństwo. Niestety pomału nasze zapasy się zaczynają kończyć, również są problemy z dostępnością sprzętu. Dlatego bardzo tutaj prosimy Was o pomoc w pozyskiwaniu tych sprzętów. Na chwilę obecną potrzebujemy bezwzględnie maseczek jednorazowych, chirurgicznych, kombinezonów, środków do odkażania, środków do dezynfekcji, karetek, również gogli, okularów ochronnych, przyłbic, które są w chwili obecnej mało osiągalne, a dla nas, dla ratowników akurat one są najbardziej skuteczne do działań medycznych. Dodatkowo rękawiczki, czy też prześcieradła jednorazowe, które idą w dużych, dużych ilościach. Drodzy Państwo, to od nas zależy w chwili obecnej, jak szybko wirus będzie się rozprzestrzeniał, zwłaszcza tutaj po terenie naszego miasta. Apelujemy również, że jeśli wzywacie Państwo pogotowie ratunkowe, to bardzo prosimy o szczerą rozmowę z dyspozytorem, nie zatajanie informacji o możliwych kontaktach z osobami zagrożonego rejonu, czy też z kwarantanny, ponieważ my przez 12 godzin jeżdżąc do takich pacjentów narażamy własne życie. My wychodząc z domu do pracy nie wiemy, czy wychodzimy na 12 godzin, czy być może na 2 tygodnie. Dlatego, Szanowni Państwo, apelujemy o rozwagę. My pomagamy Wam, Wy pomóżcie w tej chwili nam.